Uszanowanko klockowe świry, z tej strony Pan Szczupak, który przychodzi do Was z kolejnym mockiem. Jest to mocek dosyć nietypowy, ponieważ nigdy wcześniej nie tworzyłem mikromakiety. O ile cmentarzysko dla zombiaków, ewentualnie świątynia z Lego Ninjago jeszcze można jakoś minimalnie podciągnąć pod jakąś mini makietę, jakąś winietę, tak nigdy nie tworzyłem ani dużych, ani właśnie mikromakiet. Zazwyczaj to jakiś statek, jakiś smok, jakiś mech, jakiś safe i tak dalej. No, nigdy nie zabierałem się za tego typu konstrukcje. Więc pytacie się, jaki diabeł ciebie podkusił, że się za to zająłeś? No to taki diabeł, że uwielbiam przeglądać Instagrama. I tam znalazłem świetne użycie dla tego elementu. Tego, który zazwyczaj jest skojarzony, nie wiem, z Chimą, z Nexo Knights ewentualnie. Element, który bardziej służy jako coś do mordobitki. Żeby dać postaci albo jeszcze stworzyć z tego jakąś broń. A tutaj jest on użyty jako kadłub dla statku. I według mnie świetnie to wygląda. I tak stworzyłem nie jednego, aż cztery takie stateczki. I moim zdaniem świetnie wyglądają. Lekko zmodyfikowany pomysł Instagrama tak przerodził się w mini mocka, chociaż nie jestem na pewno do końca przekonany, czy można nazywać go mockiem, czy mini mockiem. Ze względu na to, że to jest inna kategoria mocków. Ale to już na inne przemyślenia zostawmy i przyjrzyjmy się temu naprawdę ciekawemu czemuś. Tak więc tym razem odpuścimy sobie fotorelację, ponieważ no, co tu dużo można fotografować, pokazywać. Jak będzie trzeba, coś zdejmę, coś przybliżę. Tak więc jak widzicie, nie jest to zbytnio duży mocek, jednak wszystkie cztery statki, które stworzyłem, idealnie się tutaj mieszczą i mają one swobodę ruchu i ich umieszczenia. Tak więc jeden może na przykład być już zaplątany przez macki, kogo to już za chwilę. Jeden może się na przykład zatrzymać przy jakichś skałach, inny może uciekać stamtąd, póki jest jeszcze szansa, a inny może pakować się w tarapaty i płynąć coraz bliżej. A kogo? No cóż, no, trzeba było stworzyć jakieś monstrum najlepiej do walki z tym wszystkim. Uznałem, że najlepszą opcją będzie właśnie Cthulhu.
Cthulhu, Cthulhu. Różnie się wymawia jego nazwę. Jest to chyba dobrze znany przedwieczny. O głowie ośmiornicy, skrzydłach smoka, no i ciele ni to krakena, ni to nie wiadomo czego, który śpi uśpiony na dnie Pacyfiku. Tak więc się przebudził, no i robi bałagan. Jak widzicie, wyszedł on mi całkiem ciekawie. Ciężko było mi stworzyć takiego łepek, żeby jakkolwiek, bo można zobaczyć, że to jest właśnie ten łebek ośmiornicy, ale myślę, że całkiem ciekawie to wyszło. Jeszcze te macki wystające z wody, no i skrzydła poszarpane, ale też i zadbane o detale. Tak więc przedwiecznego możemy tutaj przymocować, a całość jest stworzona w dosyć niekonwencjonalny sposób, gdyż jakby na płasko. Nie ma tutaj powierzchni studowej, gdyż jest ona po prostu tak usadzona i myślę, że wygląda to o wiele lepiej, ponieważ już próbowałem stworzyć tą mikromakietę właśnie używając elementów tak, aby na górze były study. Wygląda to bardzo nieciekawie, więc zmieniłem konwencję i tak wygląda właśnie teraz. Myślę, że jest to naprawdę coś ciekawego i mam nadzieję, że każdy spróbuje coś w swoim legowym życiu stworzyć właśnie w takim stylu mikromakiety, ponieważ jest to dosyć ciekawa zabawa, właśnie bawiąc się wielkością całości, jak i też używaniem elementów, które zazwyczaj, nie wiem, służyłyby jako atrybut minifigurki, a tutaj są pełnoprawnymi statkami. Jeszcze na koniec porównanie z minifigurką pirata. Jak widzimy, jest on lekko zbliżony wielkością do Cthulhu. No i tak się prezentuje obok stateczków. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Koniecznie napiszcie, co sądzicie o tym mocku. Jeżeli chcecie zobaczyć w ciekawszej wersji obfotografowanego mocka, zapraszam na Instagrama Fisherex, gdzie jest ładnie sfotografowany na białym tle. No i jest taką perełką na tym moim Instagramie teraz. Tak więc trzymajcie się. Na razie.